Cześć, mam na imię Monika i witam Was w moim programie pod tytułem Zaprojektuj swoje życie świadomie. Jest to program dla tych, którzy chcą spełnić każde swoje marzenie. Ja mówię tutaj przede wszystkim o prawie przyciągania, o tym, jak żyć świadomie, jaka jest różnica pomiędzy tym, jak żyje się świadomie, a pomiędzy tym, jak żyło się do tej pory, czyli bardzo nieświadomie. Mówię o tym, jaką mamy w sobie moc, kim tak naprawdę jesteśmy i że możemy wszystko, że nie ma takiej rzeczy, której nie moglibyśmy mieć, ponieważ to wszystko zależy tylko od nas. Próbuję, używając takich prostych słów, mówić o czymś, co nie wydaje się wcale takie łatwe. Natomiast w momencie, kiedy to zaiskrzy, w momencie, kiedy poczujesz to coś, to wtedy dokładnie ten świat twój zacznie wyglądać zupełnie inaczej i poczujesz tą moc w sobie i to, jakie to życie jest piękne. Nie było mnie prawie 3 tygodnie, ale już jestem, wróciłam. Był to moment taki w moim życiu, przez który musiałam przejść, który był mi bardzo potrzebny. Musiałam zrobić tą przerwę tylko po to, aby być tu teraz w tym miejscu, w którym jestem. Ja po tych 3 tygodniach takiej <laughs> lekkiej jazdy bez trzymanki czuję, jakbym przeskoczyła, nie wiem, 10, 20 leveli wyżej. I dzisiaj właśnie chciałabym o tym powiedzieć, o tym momencie i dlaczego takie momenty nam się przytrafiają, ponieważ to, jak ja się teraz czuję, to jak ja teraz patrzę na to wszystko z perspektywy, jaką mam, tak szczerze mówiąc, bekę z tego wszystkiego. I to, że jeszcze bardziej to rozumiem i to, że to wszystko jest takie proste, że aż szok, no to niestety tego wszystkiego nie byłoby właśnie bez tego momentu takiego wstrzymania się na chwilę. My na tej ziemi jesteśmy po to, aby rozwijać się w stronę swoich marzeń. My się całe życie rozwijamy, dlatego te nasze marzenia wyglądają zupełnie inaczej w różnym wieku. Mając 10 lat, 20, 30, 50, tak? My mamy różne marzenia, ponieważ my do nich dojrzewamy, my je odkrywamy w sobie i one się zmieniają. Istnieje wiele teorii, że to wszystko już jest wcześniej zaplanowane, czyli ta nasza droga. My często używamy słów przeznaczenia. Natomiast znając wiele tych teorii, interesując się nimi, czytając o nich, ja wiem tylko jedno, że my jesteśmy tu po to, aby dążyć za swoimi marzeniami, ponieważ one są naszym drogowskazem, to są nasze wiadomości, to jest ta nasza droga, to jest właśnie ta twoja droga, ta dobra, ta prawidłowa droga, którą powinieneś lub powinnaś dążyć. Nie nazywalibyśmy marzeń naszymi marzeniami, gdyby one już były w naszej rzeczywistości. Dlatego my jesteśmy tutaj po to, aby świadomie manifestować je w swojej 3D rzeczywistości, aby odbierać je pięcioma zmysłami. Czyli generalnie pomiędzy nami a naszym marzeniem istnieje i teraz właśnie, co istnieje. Myśląc o tym wszystkim w taki nasz ludzki sposób, taki ziemski, taki normalny, tak? Pomiędzy nami a naszym marzeniem istnieje czas realizacji tego marzenia. To jest nam wpajane od małego, że my do czegoś musimy dążyć, my musimy spędzać czas, musimy się tego uczyć, musimy bardzo ciężko pracować na to wszystko, aby to dostać. Na dodatek tego wszystkiego musimy być piękni, cudowni, najlepsi, mieć ogromną wiedzę, tak? I być totalnie na topie. Natomiast prawda wygląda zupełnie inaczej. To nasze marzenie już istnieje. W momencie, kiedy ono pojawia się w Twojej głowie, to oznacza, że ono już istnieje. W momencie, kiedy zamykasz oczy i wyobrażasz sobie to marzenie, lub wystarczy, że je wypowiesz na głos, lub zapiszesz na kartce, to to marzenie od razu istnieje. Bardzo wiele osób mówi o tak zwanych równoległych rzeczywistościach, czyli to wszystko istnieje teraz, w tym momencie, natomiast te wszystkie wersje istnieją na różnych częstotliwościach. Ja lubię sobie to porównywać do takich pociągów, że każde to marzenie pędzi innym pociągiem i innym torem. I o to właśnie w tym wszystkim chodzi. My, osoby, które uczą się tego, jak manifestować świadomie swoją własną rzeczywistość, my tak szczerze mówiąc stoimy na dworcu i wskazujemy tylko na te pociągi, którymi chcemy jechać. My nie potrafimy tego zrobić i nie potrafimy tego zrozumieć, że aby pojawiło nam się to w naszej rzeczywistości, my musimy do tego pociągu wejść. My musimy zrobić ten ruch, to momentum, aby się tam dostać, tak? My ucząc się tego tematu, bardzo wiele osób spędzamy lata na tym, aby stać na peronie i sobie o tym opowiadać. Z czasem powoli zaczynamy manifestować już coraz bardziej różne rzeczy bardzo świadomie. Czyli my już w tych mniejszych rzeczach potrafimy wejść do tego odpowiedniego pociągu i poczuć to na tyle, że rzeczywiście to zaczyna nam się pojawiać. Zaczynamy o siebie dbać, zaczynamy dbać o ten temat, zaczynamy go rozumieć, zaczynamy świadomie dostawać to, na co mamy ochotę. Natomiast dlaczego ciągle, pomimo wszystko, że już wiemy, na czym to wszystko polega, my ciągle jesteśmy tutaj wszyscy razem? Dlatego, że każdy z nas, ja również, my mamy w sobie jednak ciągle takie tematy, które ciągle jeszcze nie potrafiliśmy do tej pory zamanifestować. Świadome projektowanie swojej własnej rzeczywistości, świadome życie, świadomy styl życia, innymi słowy mówiąc, polega na tym, że my skupiamy się Na danym temacie my czujemy, że czegoś pragniemy i chcemy to dostać. Jeżeli już czujesz ten temat bardziej, to rozumiesz, że to już jest załatwione, tak? Że to już jest twoje. Dlatego nie pojawia ci się już pytanie, czy to się pojawi, tylko bardziej zastanawiasz się, kiedy się to pojawi. I tak jak mówiłam, jest wiele tematów, które można zrobić w ciągu chwili, w ciągu kilku dni. Ja na przykład już od jakiegoś czasu krążyłam wokół tego, aby wynająć tamto moje mieszkanie na Airbnb. I miałam marzenie, aby to byli Polacy. Jakoś tak miałam takie coś w swojej głowie i rzeczywiście się udało. Oczywiście to wszystko się zrobiło samo, pojawiło się samo. Nie musiałam nawet wystawiać żadnych ogłoszeń. I dokładnie teraz para z Warszawy mieszka sobie tam teraz. I rzeczywiście to są tematy, które ja już potrafię robić łatwo, szybko. Są to tematy, które wystarczy, że poczuję, wystarczy, że o nich pomyślę, aby one mi się spełniły. Bez problemu, gładko, prosto, ponieważ wiem bardzo dobrze, że to wszystko jest tylko moim lustrem, dlatego potrafię w sobie odnaleźć to uczucie. Potrafię wejść bez problemu do pociągu Airbnb <laughs> i to bardzo szybko pojawia mi się w moim życiu. Natomiast są tematy jednak, których nie potrafię przeskoczyć. I tak jak już mówiłam, każdy z nas ma takie tematy. Dlaczego my tego nie potrafimy przeskoczyć? Dlatego, że wygrywa w nas nasza podświadomość i te śmieci, które są tam zakorzenione od dzieciństwa. I teraz tak. Kiedy jesteś już świadomą osobą, to wiesz, że to nie jest żadne wytłumaczenie. I jeżeli jesteś świadomą osobą, to rozumiesz, że tak czy siak to pojawi ci się w Twoim życiu, natomiast również rozumiesz ten moment, ten fakt, że to może nie przyjść aż tak łatwo. Rozumiesz, że to rozpędzone momentum, które jest w Tobie od tylu lat, jest ciężej zatrzymać w ciągu dnia lub dwóch lub trzech i ciężej jest rozpędzić to nowe. Natomiast jednak ciągle idziesz w to. Ja bardzo dobrze już rozumiem, że nie ma takiej rzeczy, której nie mogłabym mieć. Natomiast również bardzo dobrze rozumiem swoje słabości i ten roller coaster i ta jazda bez trzymanki, która teraz zadziała się w moim życiu, chyba była po to, aby to zrozumieć i aby zacząć się z tego teraz śmiać, bo tak jak już mówiłam, teraz te duże rzeczy wydają mi się tak malutkie Ale dlaczego o tym mówię? Dlatego, że jeżeli już od kilku lat lub od jakiegoś czasu próbujesz zamanifestować swoje marzenie i ciągle tego nie masz, to znaczy, że jest tam jakiś problem. Natomiast, tak jak mówię, tutaj nie ma wytłumaczenia. Jeżeli jesteś świadomą osobą i założysz sobie i rozumiesz, że to już istnieje, tylko wystarczy się do tego dopasować, do tej częstotliwości, trzeba to poczuć, to wtedy pojawia się ten temat odpuszczania, a ja ostatnio pomyślałam sobie, że to jest takie puszczenie się i taki skok w tą przepaść. Innymi słowy, jeżeli jesteś świadomą osobą, chcesz marzenie, ale to ci się ciągle nie pojawia, to puść się tego wszystkiego, co masz teraz i idź w to. Idź w to, choćby nie wiem, co się działo dookoła. Bo uwierz mi, że jeżeli to przejdziesz, to tam na końcu jest nagroda i jest to twoje marzenie. I tam na końcu zaczniesz się z tego wszystkiego śmiać. I zobaczysz, że trzeba było przez coś takiego przejść, aby dostać to, o czym marzysz. My stojąc na tym peronie widzimy mnóstwo minusów i tysiące rzeczy, które mówią nam, że nie mamy szans. W momencie, kiedy założysz sobie i puścisz się i pójdziesz za tym, choćby nie wiem, co się działo, to ta droga, ten bridging, tak? Ten moment, kiedy ty dochodzisz do tego pociągu, może wyglądać różnie. Natomiast w momencie, kiedy odpuścisz strach i pomimo wszystko pójdziesz w to z podniesioną głową, wiedząc, że idziesz w dobrą stronę, ponieważ idziesz w stronę swoich marzeń, to to wtedy bardzo szybko zmienia kształt i zaczyna wyglądać bardzo prosto, łatwo, lekko i będziesz czuł lub czuła, że to jest to. Czasami trzeba coś usunąć ze swojego życia, aby dostać to, o czym marzymy. O co w tym wszystkim chodzi? Chodzi o to, że my musimy usunąć ze swojego życia coś, co ciągnie nas na dno. To twoje marzenie stoi na tym peronie i czeka na ciebie, ponieważ to już istnieje. I uwierzcie mi, że ja przez te 3 tygodnie zrozumiałam tak bardzo wiele, że mam nadzieję, że również te moje filmy będą wyglądały teraz inaczej i że poczujecie tą moją inną energię. Bo ja cały czas mam jedno zdanie od jakiegoś czasu w głowie, że my musimy skończyć mówić, że tego nie rozumiemy. To jest chyba taka nasza największa przeszkoda w tym wszystkim. To ciągłe zastanawianie się, to ciągłe mówienie dlaczego, gdzie, jakim cudem, nie ma szans. Ja dlatego zrezygnowałam z porad, bo ja już o tym mówiłam. Mówienie o tym cały czas tylko pogarsza sytuację.
Skończ mówić, że tego nie rozumiesz, bo jeżeli tu jesteś, to znaczy, że to rozumiesz. Tylko po prostu się na to nie otwierasz, nie dajesz sobie tej możliwości, nie dajesz sobie tej szansy. Wygrywa w tobie ciągle ktoś inny, coś innego, jakieś inne teorie, inni ludzie. To wszystko naokoło. Tak jak mówię, są rzeczy, które manifestujemy w ciągu chwili. Są rzeczy, które manifestujemy za tydzień, za dwa, za miesiąc. Natomiast jeżeli masz teraz temat, który no nie możesz już tak długo sobie z nim poradzić, to znaczy, że nie potrafisz się tego wszystkiego puścić i w to iść. I tak jak mówię, czasami to wygląda mocno. Natomiast to po chwili zaczyna wyglądać śmiesznie. Bo zawsze tak jest. Zawsze. Twoje marzenia są twoim przeznaczeniem. To jak się czujesz, to, że tego chcesz akurat, a nie czegoś innego, to nie jest przypadek. Przypadki nie istnieją na tym świecie. Nie ma czegoś takiego. Czasami warto zaryzykować i to zrobić. Słuchając tylko swojej intuicji siebie, bo ten twój głos to jest właśnie głos prawdy, który doprowadzi cię bez problemu do twojego marzenia. Nie słuchaj innych głosów, słuchaj tylko siebie. Nieważne, co ci inni mówią. Tak jak mówię, w momencie, kiedy zadecydujesz, już jako świadoma osoba, że chcesz tego, to w tym momencie to zacznie się dziać. Musi się coś zacząć zmieniać w twojej rzeczywistości, żeby to nowe pojawiło się w twoim życiu, tak? Natomiast no nie bój się, ponieważ ty nie masz tego w swoim życiu jeszcze tylko dlatego, że się boisz i że boisz się zaryzykować i tak jak mówię, boisz się puścić tego wszystkiego, co trzyma cię teraz bardzo mocno przy ziemi. Natomiast sam pomyśl lub sama pomyśl, czy nie szkoda ci czasu, bo przecież tych marzeń jest jeszcze tyle do zrobienia i ten świat jest taki nieograniczony i my możemy tak wszystko, no że szok. <laughs> Okej, już wróciłam, już jestem, także do zobaczenia szybko. Buziaki. Bye!